Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak zrobić chlorek miedzi. Do tego będziemy potrzebowali oczywiście miedź. Ja tu mam taką dosyć niedużą ilość, ponieważ zrobię go w probówce. Kwas solny. Ja tu mam kwas solny techniczny. I perhydrol. Ja tu nie mam perhydrolu, lecz wodę utlenioną około 12%. Perhydrol ma 30%, jest dostępny tylko dla firm. Niestety, no. Także tak, w probówce oczywiście kwas solny troszeczkę rozcieńczymy. W probówce mam tutaj trochę czystej wody, takiej z kranu. I teraz tak. Ja nabiorę teraz trochę kwas solnego. W ogóle fajny efekt jest dymienia tego kwasu. Teraz zakrywamy oczywiście kwas, żeby nie parował nam. Jest on dosyć niebezpieczny. I wlewamy dosyć sporo. Najpierw może włożymy jeszcze miedź. I teraz tak, jak widzimy, wlewamy i już miedź zaczęła reagować, utleniać się. Teraz czekamy. W ogóle dosyć ciekawa reakcja jest oczywiście egzotermiczna, wydziela ciepło.
Ja tutaj jako podstawki do probówki używam słoika, więc tak trochę niezbyt dobrze widać obecnie, ale jeżeli wyciągnę probówkę, może będzie lepiej widać. Na razie płyn jest takiego koloru zielonkawy, taki szpitalny, że tak powiem. Już uzyskujemy coraz ciemniejszy kolor. I widzimy, reakcja się powoli kończy. No, w sumie nie kończy się jeszcze. Jeszcze coś tam buzuje, ale już jest coraz bardziej przejrzysta ciecz. W ogóle takie reakcje są bardzo satysfakcjonujące. Bardzo gorąca jest probówka w tej chwili. Tutaj na dole buzuje jakiś pojedynczy drucik jeszcze. Już mamy ładny zielony płyn. Nie wiedzieć czemu jakiś mały drucik pojedynczy został na dnie.
Reakcja się już powoli kończy, jak widzimy. Takim sposobem stworzyliśmy chlorek miedzi. Teraz zrobimy sobie reakcję chlorku miedzi z glinem, jako druga część filmu i taki bonus. Dodam tutaj aluminium, czyli glin, w najprostszej postaci jako folię do kanapek. Aluminiową folię aluminiową. Aluminium glin. I cóż, umieszczam. Zobaczcie, natychmiastowa reakcja. Natychmiastowy rozpad glinu. Natychmiastowy. Ciekawe, a nie w sumie. I z glinu zostało tutaj tylko takie resztki koloru takiego miedzianego, rdzawego. Nie wiem właśnie, jaki to jest związek, te resztki, co to jest za taki związek, takie coś. No ale są takie resztki z aluminium, nie wiem właściwie, co to jest, ale są. Wrzucimy jeszcze kawałek sobie. Widzimy, od razu jest reakcja. A teraz trochę większy kawałek, jak widzicie, te resztki takie lecą na dół. Jak skończy reagować, to wrzucimy trochę większy kawałek folii. Wrzuciłem. Obserwujemy reakcję. Widzimy, dosyć długo jest reakcja, jeszcze większa ilość ciepła się wytwarzają, tak w ogóle. Teraz, tak jak widzimy, jest coraz więcej tego osadu na dnie. Cały czas jest reakcja.
Bardzo egzotermiczna, naprawdę. Chlorek zmienił trochę kolor na taki zielony oliwkowy, że tak powiem, bo był wcześniej taki zielony butelkowy, a teraz jest taki oliwkowy. Za chwilę jeszcze dodamy sobie trochę aluminium, tylko muszę je znaleźć. Wrzucimy tutaj kawałek jeszcze aluminium. Teraz jeszcze wrzucimy coś takiego od puszki, tą zawleczkę taką. Zobaczmy, co się dzieje. Zaczyna się gwałtowna reakcja. Zawleczka tu na górę wypłynęła. Natychmiast również się zaczęła rozwarstwiać na takie. Tym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy film. Pozdrawiam.